Siemanko. Dzisiaj będę wymieniał świece zapłonowe w silniku 1.8 turbo. Jest to silnik BFB, montowany m.in. w takiej jak ta Audi A4 B7, ale też w wielu innych samochodach. I dobra, startujemy. Postaram się ten poradnik zrobić w tak przejrzysty i jasny sposób, żeby mógł to zrobić każdy, czy dziewczyna, kobieta, czy nawet dzieci. Tak mi się wydaje, że każdy nastolatek sobie z tym poradzi. Pierwsza sprawa, to trzeba otworzyć maskę. Jak się maskę otwiera, to chyba każdy wie. Idziemy dalej. Teraz tak. Tutaj są trzy takie, nie wiem jak to nazwać, zaczepy. Trzeba je przekręcić w ten sposób. I powinno się nam to zluzować. Jakiś jest oporny, ale dobra. Teraz tak. Ściągamy tą pokrywę do góry. O. I naszym oczom ukazują się cewkokapturki. No i dobra. Odpinamy sobie. Tutaj trzeba nacisnąć na to. O, cyk. Delikatnie tą wsuwkę tu wyciągnąć. O. 1, 0. Weź to tutaj na bok. Delikatnie. I teraz musimy sobie ściągnąć właśnie tą cewkę. Cewko kapturek, no zależy jak to na to mówi. No i dobra, tutaj mamy trochę towaru różnej maści. Trochę się dostało zanieczyszczeń. Dobrze by było to wszystko wyczyścić. Można zrobić tak, w ten sposób. A to, co tam wpadło, wydmuchać sprężonym powietrzem. No i dobra. Teraz tam na dole mamy świecę. Musimy sobie dobrać odpowiednią nasadkę. Ja mam taką, to jest szesnastka i ona tu w środku ma taką gumę, która będzie trzymać świecę.
Dobra. Jeszcze zanim sobie ją wyciągnę, to póki jeszcze mi gwint trzyma, to jeszcze sobie tu dmuchnę. Dobra, ona jest już wykręcona. O, teraz musimy tutaj na tą gumkę, o widzicie, jak mi się to wysunęło, na tą gumkę założyć, żeby tą świecę stamtąd wydostać. No ja miałem zamontowaną świecę NGK PFR 6Q. No, taki biały nalot tutaj jest na tej świecy. Ogólnie jeszcze nie wygląda jakoś tak tragicznie, ale kupiłem nowe, to sobie wymienię. Dobra, no mam akurat takie świece. I teraz tak, wyciągamy sobie jedną. Tutaj dobrze by było sprawdzić sobie szczelinomierzem, czy ta wartość jest tutaj tego odstępu taka, jak przewidział producent silnika. Jeśli jest, to zostawiamy. Jeśli nie ma, to trzeba tą przerwę ustawić. Znaczy, no przeważnie powinna być ok, ale gdyby na przykład się coś takiego zdarzyło, że jakoś tu sobie przygniemy to delikatnie, to trzeba by to wyprostować do wartości tej nominalnej, deklarowanej przez producenta, czy tam przewidzianej. I teraz tak, nigdy nie robimy tego w ten sposób, że wkładamy tu szczelinomierz i stukamy młotkiem, bo można uszkodzić świecę. Świece są bardzo delikatne. Tu są takie ceramiczne elementy, łatwo je uszkodzić. Jak ta ceramika pęknie, no to później są przebicia. Także robimy to w ten sposób, że delikatnie doginamy i sprawdzamy szczelinomierzem. Nigdy złożonym, tylko doginamy, sprawdzamy, doginamy, sprawdzamy. Jak jest ok, na ciasno wchodzi, ma się z delikatnym oporem przesuwać, wtedy jest ok. Jeżeli trzeba odciągnąć, to też nie podważamy tu śrubokrętem, blokując elektrodę, bo ona się uszkodzi, tylko trzeba użyć takiego haczyka i delikatnie to odciągnąć do odpowiedniej wartości. I mamy ok, no to kręcę.
Tu sobie tą gumeczkę zakładam, wkładam, żeby ona mi się tu trzymała i nie wypadła. Jak ktoś nie ma tej gumki i by wkładał, by mu świeca wypadła, to koniecznie musi tu z powrotem to ustawić. Może się tak nawet zdarzyć, że ta świeca już będzie na tyle uszkodzona, że nie będzie się nadawała po takim uderzeniu do zamontowania. Bardzo ważna sprawa. Świece wymieniamy na silniku zimnym. Nie ostudzonym po jeździe, tylko na zimnym. Na przykład teraz jest 7 rano, ja wstałem i auto po całej nocy jest wystudzone. Kolejna sprawa, jak już tu mamy do oporu ręką dociągnięte, to teraz dokręcamy to kluczem dynamometrycznym. Wartość momentu jest zapisana na opakowaniu świec zapłonowych. Dlaczego to jest tak istotne? Jeżeli dokręcimy za słabo, no to będą przedmuchy. Może nam przez to się uszkodzić gwint, bo jakiś tam nagar czy coś zgromadzi się w gwincie i będzie słaby styk do masy. No i przedmuchy, to też jest niebezpieczne, nie może tak być. Jeżeli dokręcimy zbyt mocno, możemy uszkodzić świecę. Jeżeli by pękła porcelana, wiadomo, będą przebicia. Także tu na opakowaniu mam 28 Nm. No i na tyle dokręcam. 28. Dobra. Ta gumka tam na tyle trzyma, że mam teraz problem, żeby nasadkę wyjąć. Nasadkę uwolniłem, także zakładamy cewkę. Tutaj można sobie to wyczyścić. I ona musi się tu ładnie wkliknąć.
O, w ten sposób. Teraz zakładamy przewód. O, też tu musi się wkliknąć. Dobra. Ja analogicznie będę postępował tu w przypadku tych trzech cewek i świec. Ale co ważne? Ważne jest to, a mało kto o tym mówi, że nie wolno zrobić czegoś takiego, że po wymianie świec ja zrobię sobie taki test, wsiądę, odpalę i zgaszę. No jak jest wszystko ok, to gaszę. To jest zabójstwo dla świec. Szczególnie w starszych konstrukcjach, na przykład w starszych motocyklach, gdzie tam były gaźniki, zwykłe takie ssanie. Taka świeca była przylana i takiej rydówki na przykład świece to potrafiły po takiej próbie zostać uśmiercone, krótko mówiąc. No to je wykończało. Dlatego jak już wymienię wszystkie świece, odpalę samochód i udam się na dłuższą przejażdżkę, kilka kilometrów, aż te świece się rozgrzeją do właściwej swojej temperatury. No i wtedy można silnik zgasić bez problemu. Ale nigdy tak po takiej krótkiej próbie, gdzie silnik ma jeszcze parametry do pracy na zimno, bogatsze dawki. Także takiego czegoś nie robimy. Dobra, ja lecę z resztą. Widzimy się za chwilę. Ja już jestem po wymianie. Świeczki wymienione. Teraz sobie tak podsumujemy. No, tak sobie wyglądają. Podsumujemy sobie, żeby wszystko zapamiętać, co tu jest ważne. Tutaj trzeba uważać, bo na przykład ktoś już u mnie wcześniej urwał tutaj. O, taki był do podważania. To już go nie ma, ktoś to urwał. No, trzeba dbać o czystość tak, żeby tam nic nie nawpadało. Jak zakładamy świecę, no to też, żeby gdzieś nie uderzyć tą elektrodą. Pierwsze obroty to w palcach sobie wkręcić, żeby nie było tak, że na przykład krzywo się nam świeca wkręci, to pierdzielimy kluczem i urwiemy gwint, bo to już jest kaplica. To już wielkie koszty by były. Także pierwsze te obroty w palcach, reszta już po oporze kluczem dynamometrycznym. No i co? Żeby nie odpalać, nie gasić, tylko się przejechać, żeby się ten silnik rozgrzał, świece, żeby się wygrzały elegancko. Tutaj przy wpinaniu te wtyczki, żeby to wszystko ładnie się wkliknęło. O, co tam jeszcze? A, jeszcze co do świec. No to żeby ich nie kupować gdzieś na Allegro od jakichś szemranych sprzedawców, bo raz, że trafiają się podróby, a dwa, że osoby, które są niezwiązane z motoryzacją, to też, jeżeli nawet by były świece oryginalne, ktoś tym rzuca, gdzieś tam się to wala, tak? No to też to może być uszkodzony towar i niepełnej wartości, tak? Płacimy za to, ale nie jest wszystko tak, jak być powinno. Dobra, to ja sobie zakładam tą pokrywkę.
No i dobra, z mojej strony tyle. Mam nadzieję, że pomogłem. Tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym. Cześć!